W okresie wakacji bardzo zmienił się obszar wokół naszej szkoły. Powstał przepiękny plac zabaw oraz zostało wyremontowane boisko szkolne.
W tym momencie jest trawa piłkarska, która jest zamontowana na specjalnej macie prefabrykowanej, gumowej. Na tej macie zastosowali, zastosowaliśmy trawę, która praktycznie nie wymaga żadnego zasypu i w ten sposób użytkowanie i, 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 i jakby konserwacja jest dużo prostsza niż wcześniej. W zależności od tego, jaka jest zabawka, wymagana jest też różna grubość tej nawierzchni. Tam mamy nawierzchnię od czterech do dziesięciu centymetrów, czyli ten upadek, jeżeli już nastąpi, będzie bardzo bezpieczny.
Jest to koniec projektu. W ramach projektu kupiliśmy parę rzeczy, które wykorzystują nasze dzieci podczas zajęć. To było wyposażenie kuchni, to było wyposażenie sal sportowych. Do tego prowadziliśmy na bazie tego zakupionego sprzętu zajęcia z dietetykami oraz zajęcia sportowe.